Z Miejską Biblioteką Publiczną w Lesznie pożegnała się dyrektor Małgorzata Halec. Z końcem roku przeszła na emeryturę. Oficjalne pożegnanie Małgorzaty Halec odbyło się podczas zorganizowanego przez miasto panelu historycznego dotyczącego Powstania Wielkopolskiego. Za ponad 30-letnie kierowanie biblioteką dziękował w imieniu prezydenta Łukasza Borowiaka jego zastępca Piotr Jóźwiak. Mówił do Małgorzaty Halec. Stworzyła pani miejsce przyjazne, gdzie można było poczuć klimat książki i jednocześnie nowoczesne. Następca będzie miał trudne zadanie, dodał.
I za to wszystko, co Pani naukowo, życiowo, towarzysko i przyjacielsko, a także zawodowo zrobiła dla miasta Leszna, chciałbym w imieniu władz miasta Leszna Pani bardzo serdecznie podziękować.
Z podziękowaniami podążyła także Barbara Mroczkowska, która występowała w imieniu radnych Rady Miejskiej Leszna.
Pani dorobek zawodowy wsparty pracą współpracowników przyczynił się do rozwoju bibliotekarstwa. To dzięki Pani biblioteka zyskała wizerunek instytucji przyjaznej dla jej użytkowników. Współpracę samorządową wspominamy jako szczególny okres w naszej działalności, w realizacji której zawsze towarzyszyła atmosfera życzliwości i serdeczności, za co dzisiaj pragnę serdecznie podziękować.
Za współpracę dziękował także Tomasz Malepszy, były prezydent Leszna.
Małgorzata Halec była również samorządowcem i to w takim najtrudniejszym okresie dla kraju. Pierwsze lata 80. nie były łatwymi, a była prezydentem tego miasta. I jako prezydent też parę dobrych faktów, czy nawet procesów pani wywołała. Więc to nie tylko biblioteka i jutro, nic nie ujmując tym, którzy jutro mogą otrzymać laur zasłużonego czy honorowego obywatela miasta Leszna, to z całą pewnością Małgorzata Janina Halec na takie wyróżnienie zasługuje.
Wreszcie głos zabrała Małgorzata Halec. Dziękuję władzom miasta, moim współpracownikom oraz wszystkim osobom, z którymi się spotkałam, będąc dyrektorem biblioteki, mówiła.
Moją maksymą było zawsze, że człowiek żyje do końca życia. Mam nadzieję, że uda mnie się właśnie przeżyć ten czas, który przede mną, tak żeby i miasto, i państwo mieli może satysfakcję, może zadowolenie, że się spotykamy. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Kwiaty i podziękowania dla ustępującej dyrektor mieli także przedstawiciele stowarzyszeń kulturalnych oraz jednostek współpracujących z biblioteką.
W poniedziałek 4 stycznia miało się odbyć kolejne spotkanie prezydenta Leszna z funkcjonariuszami Komendy Miejskiej Policji. Temat dyskusji to modernizacja monitoringu, który wymaga unowocześnienia i rozszerzenia. Prezydent będzie chciał przekonać Radę Miejską, by w budżecie były na to pieniądze.
Temat monitoringu przewijał się przez pierwszy rok prezydentury Łukasza Borowiaka. Miało to związek z zakłóceniami ciszy nocnej w centrum miasta i zniszczeniami dokonywanymi przez wandali. Warto przypomnieć jedno z niedawnych wydarzeń, kiedy na rynku ktoś uszkodził kable doprowadzające prąd do świątecznej karety. Stwierdzono również, że jakaś osoba dobierała się do agregatu lodowiska na rynku. Pod koniec grudnia prezydent był w Komendzie Miejskiej Policji, aby zobaczyć, jak działa monitoring i na poniedziałek 4 stycznia wyznaczono kolejne spotkanie. Prezydent chce się dowiedzieć, jakie kamery są potrzebne, by monitoring był skuteczny.
Policja wskaże nam parametry techniczne ewentualnie nowych kamer, wskaże nam, jakie kamery należy wymienić, czyli mówię z systemu analogowego na system cyfrowy, wskaże nam ulice i kolejne miejsca w centrum miasta, aby te kamery mogły się pojawić.
Prezydent za priorytet uważa kwestię bezpieczeństwa w mieście, nie tylko jednak w centrum, ale również na drogach wylotowych z miasta. Ma to związek z pracą policji. W rozmowie z nami prezydent zwrócił uwagę na błędy popełniane przez wcześniejsze samorządy. Przy dużych inwestycjach drogowych nie podejmowano decyzji o rozwoju monitoringu. Teraz to się zmieni.
Przebudowa ulicy Kiepury czy ulicy Jana Dekana to będzie już inwestycja związana z tym, aby pojawił się tam ewentualnie leszczyński monitoring lub kamery. Dwa, ulica Bolesława Chrobrego. Duża inwestycja, nie mogłem już zmienić dokumentacji, brak systemu monitoringu. Dopiero teraz przystępujemy do prac projektowych, wyboru wykonawcy i zamontowania dwóch kamer już w okresie wiosennym.
Prezydent zamierza zlecić przygotowanie dokumentacji technicznej i kosztorysu rozbudowy monitoringu, a potem będzie starał się przekonać radnych, by w budżecie miasta znalazły się pieniądze na to zadanie.
Działają już w Nowym Jorku, Londynie czy Wrocławiu, a teraz także i w Lesznie. Mapa dźwiękowa, bo o niej mowa, pozwala usłyszeć, jak brzmi Leszno. Mapa dźwiękowa Leszna to inicjatywa Centrum Sztuki Integracji i Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych. Do realizacji projektu udało się przekonać władze miasta, które udzieliły na ten cel dotacji.
Projekt jakby wydał nam się dosyć bliski działalności, którą się na co dzień zajmujemy i chcieliśmy wesprzeć jakby tą inicjatywę, tym bardziej, że no koszty jakby, które były tutaj do poniesienia, no nie były zbyt duże. To nie jest w żaden sposób projekt komercyjny, że zarabiamy cokolwiek na tym. To jest raczej projekt hobbystyczny, cały czas otwarty.
Mapa dźwiękowa to, krótko mówiąc, próba rejestracji tego, co mieszkańcy Leszna słyszą wokół siebie. Inaczej miasto brzmiało kilka lat temu, inaczej brzmi dziś, tłumaczy Marcin Kochowicz, dyrektor Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych.
Teren po Goplanie chociażby. Dzisiaj jest tam stawek, ptaszki latają, roślinność pojawiła się. Jeżeli ten dźwięk zostanie nagrany, a Przypuszczamy, że za kilka, kilkanaście lat zmieni się ten krajobraz zdecydowanie. Wówczas ten dźwięk będzie zupełnie inny. Miasto się zmienia i te dźwięki, które są w danej przestrzeni, też się zmieniają.
Dziś możemy posłuchać na przykład dźwięku zegara na ratuszu, tych z Leszczyńskiego Dworca Kolejowego czy stacji uzdatniania wody na Zaborowie.
Tych dźwięków w tej chwili jest nagranych około 50 sztuk. To są z reguły takie odcinki około minutowe jakichś charakterystycznych punktów. Są to też dźwięki miasta nagrywane na przykład na rynku, gdzie słyszymy jakiś przejeżdżający rower na przykład, czy tego typu rzeczy, aczkolwiek nie do końca nam zależy na takich jakby codziennych dźwiękach ulicy, tylko na dźwiękach, które w jakiś sposób nie zwracamy na nie na co dzień uwagi. To są jakby takie okruchy codzienności, które spotykają nas na co dzień, obok których przechodzimy w zasadzie obojętnie, a w jakiś sposób też tworzą nasze środowisko, naszą rzeczywistość, w której egzystujemy na co dzień.
Dźwięki są wciąż poszukiwane, tutaj głosy mają też mieszkańcy.
Dostaliśmy namiar na jakieś źródełko, które funkcjonuje podobno w centrum miasta, o którym rzadko kto wie, a jest to też jakiś taki niecodzienny dźwięk i takich właśnie dźwięków jakichś szukamy. Będą oczywiście nagrywane też dźwięki z imprez, które się będą odbywać na terenie Leszna. Będą dźwięki z żużla oczywiście, z parku maszyn i tak dalej, bo są to rzeczy, które no, duże grono leszczynian oczywiście interesuje w jakiś tam sposób. Tak.
By skorzystać z mapy, wystarczy wejść na stronę internetową Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych.
Tam jest taka zakładka po lewej stronie na dole, mapa dźwiękowa. Wchodząc w tę zakładkę już potem Państwo wchodzicie jakby na nową stronę, powiedzmy podstronę, na której te wszystkie informacje, które tutaj przytoczyliśmy, pokrótce znajdują się i tam powiedzmy krok po kroku możecie Państwo skorzystać z tych dźwięków. Ja tylko polecam Państwu, ponieważ jest też profil na Facebooku i jeżeli te dźwięki słuchamy z telefonu w pośpiechu, to możemy powiedzieć, że przejdziemy koło nich dosyć obojętnie. Natomiast jeżeli faktycznie ktoś usiądzie w chwilę ma ciszy, chwilę spokoju, już idealnie by było, gdyby założył słuchawki na uszy i puści sobie te dźwięki, to faktycznie można się przenieść wyobraźnią do tego świata dźwięków.
Mapa dźwiękowa ma także swoje konto na Facebooku. Nadkomisarz Sławomir Glapiak jest nowo wybranym zastępcą komendanta miejskiego policji w Lesznie. Stanowisko objął z nowym rokiem.
Nadkomisarz Sławomir Glapiak ma 38 lat. W policji pracuje od 1997 roku. Służbę zaczynał w oddziałach prewencji w Warszawie.
W 1998 roku zostałem przyjęty do Leszna, gdzie pełniłem służbę na stanowiskach wykonawczych jako patrolowiec dzielnicowy, jako kierownik rewirów dzielnicowych, nadzorowałem pracę zespołu do spraw nieletnich i na końcu byłem zastępcą naczelnika Wydziału Prewencji.
Decyzja o przyjęciu stanowiska zastępcy komendanta nie była z kategorii tych łatwych.
Podejmując się takiego wyzwania, oczywiście trzeba brać pod uwagę aspekty i służbowe, i oczywiście też rodzinne, ale w konsekwencji jak najbardziej zgodziłem się. Z całą przyjemnością będę służył.
Czy jakieś obawy, czy jakieś przemyślenia już po tych pierwszych dniach służby?
Jeszcze za szybko, żeby już analizować, czy są jakieś obawy, czy są jakieś przemyślenia.
Zna pan dobrze komendę, więc rozumiem, że się pan po prostu odnajdzie na nowym stanowisku bardzo szybko.
Liczę na to i liczę na to, że również moi współpracownicy pomogą mi w tym, żeby na tym stanowisku się odnaleźć.
Zastępcy komendanta powierzono nadzorowanie pracy dwóch wydziałów ruchu drogowego i prewencji.
Z Leszna do Rio to program stypendialny, którym miasto Leszno chce objąć sportowców z Leszna walczących o awans do Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro. Chodzi o dwoje zawodników, triatlonistka Agnieszkę Jerzyk oraz kolarza Marka Konwę.
Myślę, że to będzie dofinansowanie miesięczne w ramach pewnego stypendium. Pracujemy, będziemy chcieli jeszcze podyskutować na Komisji Kultury i Sportu, ale to będzie taka gratyfikacja i pomoc finansowa dla zawodników, którzy przygotowują się do olimpiady i chcielibyśmy w ramach podpisanej umowy z zawodnikami, aby ci zawodnicy mogli promować już w Rio na olimpiadzie miasto Leszno.
Program stypendialny ma obowiązywać od początku roku.
Mamy przyjęty budżet, mamy 1 000 000 złotych na promocję miasta Leszna i właśnie z promocji miasta Leszna chcielibyśmy stworzyć właśnie taki system stypendialny, który pomoże po prostu przygotować się do olimpiady. To nie tylko jest pomoc symboliczna, gest, ale te kwoty, które ustalimy sobie, będą kwotami na pewno, które przydadzą się zawodnikom do tego, aby mogli solidnie przygotować.
Zależy nam na tym, by na Igrzyskach Olimpijskich zawodnicy występowali w barwach i z logiem Leszna, promując nasze miasto, tłumaczy Łukasz Borowiak. Klub uczelniany AZS PWSZ w Lesznie pokazem młodych akrobatów podsumował kolejny etap szkolenia dzieci. Dla najmłodszych był to pierwszy publiczny występ. W pokazie zaprezentowało się ponad 50 członków sekcji akrobatycznej działającej na leszczyńskiej uczelni. Podopieczni Elżbiety Potępy zaprezentowali pozycje gimnastyczne odpowiednie dla ich wieku. Na zakończenie uroczystości wszyscy uczestnicy otrzymali dyplomy i upominki, które wręczył Janusz Pała, prorektor PWSZ.
6 stycznia ulicami Leszna przeszedł Orszak Trzech Króli. Święto przyciągnęło wielu mieszkańców, którzy wspólnie kolędując radowali się z dnia Objawienia Pańskiego. W 2015 roku Orszaki Trzech Króli przeszły ulicami ponad 300 miejscowości w Polsce. W tym roku było ich jeszcze więcej. Fundacja Orszak Trzech Króli podaje, że było ponad 400 uroczystości w kraju. Na tej mapie znalazło się Leszno. Po nabożeństwie w Bazylice Mniejszej mieszkańcy przeszli ulicami miasta, kolędując i ciesząc się świętem.
Świecie, ono w słowie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w słowie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Drogę kolędującym wskazywała Gwiazda Betlejemska, za którą podążali trzej królowie Kacper, Melchior i Baltazar. Prowadzili orszak mieszkańców, z których wielu szło w koronach, które rozdawali organizatorzy wydarzenia.
Maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Tylko niebieskie szerzy na ziemi. Chwała na ziemi, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Władze Leszna rozpoczynają projekt związany z Towarzystwem Budownictwa Społecznego. Nim jednak mieszkania powstaną, samorządowcy chcą poznać opinię mieszkańców. Ankieta ma pomóc sprawdzić, czy jest zapotrzebowanie na tego typu budownictwo. Nie ma tygodnia, by do gabinetu prezydenta nie przychodzili mieszkańcy z prośbą o przydzielenie mieszkania komunalnego, mówił Łukasz Borowiak na konferencji prasowej w czasie prezentacji projektu Towarzystwa Budownictwa Społecznego.
Naprawdę nie stać na nabycie na przykład jakiegoś lokalu na rynku mieszkać i ta forma wynajmu im po prostu odpowiada, bo są osoby, które... Jesteśmy Na takim etapie, że widzimy potrzebę stworzenia budownictwa mieszkaniowego na wynajem, za pośrednictwem oczywiście i współpracą z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, który daje możliwość dofinansowania na tego typu przedsięwzięcia. Korzystają z tej formy cały.
Nim miasto przystąpi do projektu budowy mieszkań o czynszu regulowanym, chce poznać opinię mieszkańców. Będzie się to odbywało za pomocą ankiety dostępnej w Urzędzie Miasta oraz na stronie internetowej.
Ulotka, które Państwu przekażemy, macie Państwo. Nie chodzi tylko o mieszkańców Leszna, ale w ten projekt tym projektem mogą być zainteresowani mieszkańcy innych gmin. Mało tego, takim projektem mogą być zainteresowane firmy, przedsiębiorstwa, które na przykład inwestują, które chcą zapewnić dla swoich pracowników, którzy nie mają stałego zamieszkania w Lesznie, nie są dysponentami, właścicielami lokali w naszej gminie, chcą im zapewnić miejsce pobytu na okres na przykład świadczenia pracy i wykupują stosowne partycypacje.
Zdajemy sobie sprawę, że czynsz musi być akceptowalny na rynku leszczyńskim, tłumaczył Adam Mytych. Założono, że nie może być wyższy niż 12 zł za metr kwadratowy.
Można to osiągnąć po pierwsze w ten sposób, że miasto zaangażuje swoje środki w ten projekt w formie utworzenia spółki TBS. Po drugie, miasto zaangażuje się w formie przekazania do takiej spółki, wniesienia do takiej spółki aportem działki za przysłowiowy 1%. I to jest najważniejszy warunek. Po drugie, miasto uruchomi, po trzecie, miasto uruchomi odpowiednie procedury, które sprawią, że realizacja tego projektu będzie w miarę tania.
TBS to oferta kierowana do osób, które ze względu na zarobki są wykluczone z programu mieszkań komunalnych. Z drugiej strony nie stać ich na kredyt hipoteczny na zakup własnego mieszkania, tłumaczył Adam Mytych. Jeśli chodzi o lokalizację, wskazano ulicę Kąkolewską i teren pomiędzy osiedlem Wieniawa a rondem Grzybowo.
Teren w całości jest objęty planem miejscowym. Plan miejscowy dopuszcza zabudowę mieszkalną wielorodzinną do 4 kondygnacji. Także dopuszcza lokalizację usług czy miejsc parkingowych w przyziemiach lokalów. Koncepcja przewiduje pobudowanie 9 budynków mieszkalnych wielorodzinnych w zabudowie punktowej. I teraz powierzchnia terenu to jest ponad 19 tysięcy metrów kwadratowych. Powierzchnia zabudowy wynosiłaby niespełna 3,5 tysiąca metrów kwadratowych. Liczba mieszkań w zależności od zapotrzebowania to jest 135 do 180 mieszkań.
Jesteśmy na początku etapu, mówił Michał Skrzypczak, radny Leszna, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Domus i orędownik powstania mieszkań TBS.
Trzeba zdiagnozować zapotrzebowanie społeczeństwa na te lokale i myślę, że tak jak do tej pory to mieszkalnictwo generalnie było Bardzo trafionym jednak działaniem polegającym na budowie mieszkań czynszowych, tak również i to spotka się z takim zainteresowaniem. Dzisiaj, tak zostało już również powiedziane, mamy nowy program tego budownictwa, który realizuje Bank Gospodarstwa Krajowego i miejmy nadzieję, pieniądze są zagwarantowane ustawą, także miejmy nadzieję, że jeżeli będzie to zainteresowanie ze strony mieszkańców, to my oczywiście tu jako samorząd jesteśmy jak najbardziej za tym, aby ten temat podjąć.
Tak jak wspomnieliśmy, ważny będzie głos mieszkańców, bo prezydent dziś wypowiada się jasno.
Ja dzisiaj, gdybym miał podjąć tę decyzję, powiedziałbym, że tak, trzeba to zrobić.
W połowie stycznia ma się odbyć spotkanie z przedstawicielami Banku Gospodarstwa Krajowego, podczas którego omawiane będą szczegóły finansowania projektu. Na stronie internetowej miasta zamieszczono wytyczne dotyczące tego, kto może zostać najemcą lokalu mieszkalnego. My już znamy wyniki konkursu na Leszczyńskiego Wolontariusza 2015 roku, ale nie możemy ich jeszcze zdradzić. Ogłoszenie nazwisk laureatów zaplanowano na początku lutego. Uroczystość zostanie połączona z wręczeniem statuetek najbardziej zasłużonym wolontariuszom. Konkurs ogłosiło miasto, różne placówki i instytucje zgłaszały swoich kandydatów. Sylwetki oceniało jury, w którym znaleźli się urzędnicy, przedstawiciele Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej oraz dziennikarze, w tym telewizji Leszno. Obradom przewodniczył Rafał Kotomski, rzecznik prasowy prezydenta. Nad całością czuwała Agnieszka Kania z Urzędu Miasta. Po zapoznaniu się z sylwetkami kandydatów jury wybrało laureatów w czterech kategoriach: grupa roku, wolontariat senioralny, dorosły i młodzieży. Wyniki konkursu poznamy na początku lutego. Na terenie Leszna jest kilka rzeźb, o których mieszkańcy może nie za dużo wiedzą. Stąd inicjatywa, by dostarczyć informacji o dziełach i ich autorach. Temu służą tablice informacyjne, które można zobaczyć na terenach zielonych przy ulicy Bohaterów Westerplatte. W sąsiedztwie fontanny znajdują się dwie rzeźby. Przechodnie dowiedzą się, że jedna z nich została zatytułowana Leżąca, autorem jest Benedykt Kasznia. Rzeźba powstała w latach 70. w czasie pleneru, który zorganizowały Urząd Wojewódzki, Wojewódzki Dom Kultury i Biuro Wystaw Artystycznych. Zaproszeni artyści mieli wykonać prace przeznaczone dla terenów zielonych. Tablica informacyjna stanie także przy drugiej rzeźbie, która ma tytuł Kasia. W planach są kolejne tablice, m.in. przy rzeźbie stojącej obok wejścia do Parku Tysiąclecia od strony ulicy 17 stycznia. Każda tablica ma kod QR, który będzie przekierowywał do zakładki na stronie internetowej miasta.